Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w nowym filmie z serii Mierzymy. Dzisiaj zapraszam Was na mierzenie rzeczy ze sklepu H&M. Wybrałam sporo takich wygodnych i basicowych rzeczy. Mam dwie pary leginsów, sweter, bluzę, kilka long sleeve'ów, ale oprócz tego mam też jedną dzianinową sukienkę oraz rzecz do domu. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co mam Wam dzisiaj do pokazania, to zapraszam do oglądania dalej. Moimi ulubionymi leginsami ze wszystkich, jakie wypróbowałam, są właśnie leginsy z H&M-u. Są to leginsy z wysokim stanem. One tutaj w pasie mają taką grubą, szeroką, <laughs> nie grubą, tylko szeroką gumę. Są wykonane z bawełny, kosztują 40 zł, czy 39 zł. Są dosyć cieniutkie, mają jeden szew tutaj po tej stronie nogi, po wewnętrznej stronie nogi. Także z tej strony nie ma szwów. I to są moje ulubione leginsy, ja w nich chodzę na co dzień, codziennie praktycznie, ale też potrafię w nich wyjść, na przykład w takiej dłuższej bluzie. Także te leginsy mogę Wam jak najbardziej polecić, ja mam ich wiele par, no i też je zużywam, ciągle zamawiam nowe. A jeżeli chodzi o bluzę, to zamówiłam właśnie sobie taką dłuższą bluzę, żeby móc ją nosić do leginsów, ponieważ zakrywa pośladki, jak widzicie, z tyłu spokojnie właśnie możemy sobie ją do leginsów założyć. Bluza ma taki kołnierzyk biały polo doszyty. Tutaj to nie jest bluzka spod spodu, tylko to jest właśnie <laughs> element bluzy tej tutaj. I ona jest zapinana tutaj na zatrzaski, żeby prościej nam było ją po prostu założyć, ale myślę, że wygląda dużo lepiej zapięta niż rozpięta. Ma tutaj takie logo, trochę mi się to kojarzy z jakimś herbem Harry'ego Pottera, <laughs> czy coś w tym stylu. Kolor też ma bardzo piękny, taki czerwony, ciemny kolor, bardzo ładny. Ja tą bluzę już miałam na sobie, miałam ją ze sobą na urlopie, miałam ją w samolocie, na lotniskach. Bardzo mi się sprawdziła, jest po prostu wygodna. No ja właśnie tak na lotnisko do samolotu często się ubieram, że mam leginsy, właśnie takie bawełniane, bardzo wygodne oraz jakąś dłuższą bluzę, żeby mi po prostu było ciepło w samolocie, bo zawsze w samolocie marznę. Tutaj jeszcze po bokach ma ta bluza takie wycięcia. Ja obu tych rzeczy mam rozmiar S. Kolejną rzeczą z mego zamówienia z H&M-u, jaką chciałam Wam pokazać i też kolejną, którą sobie zostawiłam i już w niej chodziłam, jest właśnie ten sweter. Jest dosyć obszerny, również jest tak długi, że zakrywa tutaj wszystko, co trzeba. Nawet układa się tak troszkę, jakby dłuższy był po bokach. I z tyłu właśnie też jest dosyć długi, zakrywa pośladki. Na spokojnie mogę go założyć do leginsów i tak też właśnie go nosiłam.
Zarzucam po prostu jakąś kurtkę albo jeszcze wcześniej, jak nie było też tak zimno i nie padał deszcz, to zarzucałam czarną kamizelkę taką pikowaną na to i tak sobie wychodziłam. Ma dosyć długie rękawy, jest to S-ka znowu i jest bardzo obszerny. Wzór ma bardzo fajny, właśnie taki biało-czarny, bardzo podstawowy. Jest cieplutki, ale nie ma wełny w składzie. Ja szczerze powiedziawszy unikam swetrów i w ogóle ubrań takich, które przylegają do ciała z wełną, ponieważ wełna mnie bardzo gryzie, drażni moją skórę, mnie drapie, więc takiego swetra, który właśnie ma kontakt bezpośrednio ze skórą wełnianego, raczej nie toleruję, więc mi to nie przeszkadza, że on ma sztuczny skład, ale tak czy siak, nawet jeśli nie ma wełny w składzie, to ten sweter jest dosyć ciepły, no i też taki obszerniejszy, więc czujemy się w nim tak otuleni milutko, <laughs> jak w jakimś kocyku, więc bardzo Wam ten sweter polecam. W H&M ja widziałam też wiele innych ciekawych swetrów, które chętnie sobie jeszcze zamówię, tak myślę. Właśnie teraz mamy już ten weekend, gdzie jest Black Friday, więc na pewno będą jakieś promocje, więc polecam Wam również polować, bo w H&M są fajne swetry. Jak mówiłam na wstępie, zamówiłam też kilka long sleeve'ów, takich bardzo basicowych rzeczy, które świetnie nadają się nawet jako piżama albo właśnie pod sweter, czy jako po prostu basic do jakiejś stylizacji, coś pod spód takiego <laughs> cieplejszego. No i tutaj mam właśnie przykład takiej bluzki z długimi rękawami, która w swoim składzie ma 50, nie 50, 47% modalu, prawie połowę procent to jest modal z tego składu. Jest to taki materiał dosyć cienki, prążkowany. Bardzo ładny kolor, ale ta bluzka występuje też w wielu innych kolorach, więc jeśli szukacie <laughs> czegoś takiego po prostu pod spód, <laughs> pod sweter ciepłego, to na pewno mogę Wam go polecić. Jak widzicie, dekolt jest dosyć wysoko. Ja mam tutaj rozmiar M, ponieważ właśnie w przypadku tych long sleeve'ów wolę, aby te bluzki były troszeczkę większe, żeby też się za szybko nie spierały w praniu. Także tutaj ten rozmiar bardzo mi odpowiada. Rękawy nie są za krótkie. Tutaj jest też dosyć ciepło, bo nie mamy odkrytego dekoltu. Także mogę Wam bardzo ten long sleeve polecić. Kolejny long sleeve, tym razem bawełniany, w rozmiarze M, ma troszkę krótsze rękawy niż ten poprzedni i takie tutaj szersze, że będą się pewnie rozciągać, jeśli będziemy je sobie na przykład tak podciągać. No ale to jest dosyć tania rzecz, myślę, że kosztowała około 40 zł, a też na pewno na promocji możecie go taniej dorwać. Polecałabym Wam raczej ten poprzedni, bo jest troszkę lepszy jakościowo, ale ten tak czy siak ze mną zostanie i będzie po prostu jako taka podkoszulka albo piżama, <laughs> jeśli będzie mi troszkę chłodniej w nocy.
Kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, jest sweter w 100% z wiskozy. I dlatego właśnie go zamówiłam, ponieważ skład wydaje się <laughs> bardzo dobry, a poza tym na zdjęciach na modelce wydał mi się właśnie dłuższy taki i myślałam, że będzie dobry właśnie do chodzenia do leginsów i z przodu jak najbardziej ta długość jest ok, że nie widać tutaj <laughs> kroków w leginsach, więc spokojnie mogłabym tak wyjść, ale z tyłu już niestety nie zakrywa całych pośladków. No, jest troszkę jednak krótszy niż myślałam. Tak jak wyglądał na modelce, wydawał się po prostu dłuższy. Jest dosyć fajny, bo ma kołnierzyk polo, co jak wiecie, ja bardzo lubię. Tutaj ma takie guziki srebrne, co drugi guzik jest w kształcie serduszka. Tak samo jest właśnie tu na dekolcie, jak i na rękawach. Dosyć ciężkie są te guziki, tak czuć, że ten rękaw jest obciążony guzikami. Sweter jest wykonany z cienkiego, prążkowanego materiału, który delikatnie prześwituje. Ja mam pod spodem podkoszulek taki beżowy, no i troszkę go widać, jednak przez te prążki troszkę właśnie to światło przebija. I ten materiał, mimo że to jest w 100% wiskoza, nie jest zbyt miły. On jest taki jakby sztuczny w dotyku. Nie jest to taka wiskoza, jaką znam z bluzek czy z sukienek na przykład, która jest naprawdę mięciutka i delikatna, taka przyjemna dla skóry. Myślę, że to jest ta struktura, że on taki jest troszkę wyczuwalny, że on jest właśnie taki prążkowany, jest taki trochę twardy. Jednak czuć, że to jest wiskoza, bo w tym sweterku jest nam chłodno. On nie grzeje, właśnie on jest taki bardzo przewiewny, bardzo chłodzący, więc jest to dosyć ciekawa rzecz, ale był też bardzo drogi, kosztował prawie 160 zł z tego co pamiętam. No więc on jest ładny, niby fajny, ale ja chyba go jednak sobie nie zostawię. Ja go właśnie chciałam nosić do leginsów, żeby zakrywał pośladki, ale niestety nie zakrywa. Fajnie by było, gdyby był jednak taki dłuższy, coś takiego jak tunika. Jednak za tą cenę ten materiał, no mimo że skład jest dobry, to jakoś mnie nie porywa i raczej go zwrócę. Zmieniłam dół, teraz mam na sobie drugie leginsy. Zamówiłam je w rozmiarze M i są na mnie za duże, szczególnie tutaj w pasie są za szerokie. One mają tutaj w pasie po całości, tak dookoła obwodu szeroką gumę, więc nigdzie się nie zapinają, tak jak po prostu leginsy. No i są właśnie troszkę za szerokie w tym rozmiarze M. Czuję też, że mi tak trochę jakby spadają, bo dopasowane są na kolanach, tutaj w nogach, w udach, a tutaj właśnie są za <laughs> szerokie. One mają tutaj takie zaszewki jakby imitujące kieszenie, ale tutaj nie ma tych kieszeni, to jest tylko taka imitacja. Z tyłu wyglądają tak, mają przeszycia po środku. Właśnie z tyłu jak i z przodu. Te przeszycia tak biegną po całej długości tych leginsów. Skusił mnie ich kolor, bo jest bardzo ładny, ciemnozielony. Długość jest odpowiednia, sięgają do kostki, nie są za krótkie, choć gdyby były dłuższe, to też bym nie narzekała. One są z grubszego materiału wykonane, takie myślę, żeby były cieplejsze na jesień i zimę. Dlatego je właśnie zamówiłam, ale nie wiem, czemu wybrałam rozmiar M. Myślałam właśnie, że będą takie mocno opięte pewnie przez te przeszycia na nogach. No i chętnie spróbowałabym eski, ale właśnie martwiłabym się teraz o to, że będą za ciasne tutaj w okolicy kolan. Ja mam tutaj taki tłuszczyk nad kolanami i czasami tak to dziwnie wygląda przy takich obcisłych leginsach, spodniach, więc no nie wiem, musiałabym sprawdzić ten rozmiar S. Mam nadzieję, że nie byłyby wtedy za krótkie te leginsy. Z tyłu wyglądają bardzo fajnie. Nie wyglądają jak leginsy, wyglądają jak spodnie, jak takie cygaretki. Myślę, że nawet można by było je tak nosić jako spodnie. No, nie wyglądają typowo na leginsy na pośladkach, więc myślę, że nawet jako takie spodnie by się nadały. Fajna rzecz, tylko właśnie nie trafiłam z rozmiarem. Kolejne bardzo ciekawe rzeczy, jakie sobie zamówiłam, to komplet bluzka i leginsy. Jak już mówiłam, <laughs> będę się powtarzać, szukam właśnie takich wygodnych i ciepłych rzeczy na jesień, zimę, które można nakładać pod spód, ale zamawiając te dwie rzeczy nie sądziłam, że będą aż tak przezroczyste. Zamawiając te leginsy szczególnie, myślałam, że to będą takie leginsy właśnie normalnie do chodzenia solo, <laughs> w sensie, że już nie trzeba na nie nic zakładać. A one są tak cieniutkie i tak przezroczyste, jak możecie zobaczyć. Widać tutaj całą moją bieliznę, widać nawet odcień skóry spod spodu, że to raczej przypomina mi coś w stylu bielizny termicznej niż takie po prostu leginsy do chodzenia. Tutaj się troszeczkę zawiodłam. Bluzka do kompletu jest wykonana z tego samego materiału, z identycznego. A właśnie, co to jest za materiał? Mamy tutaj lyocell i wełnę, ale jednak 60% to jest poliester, lyocelu jest procent 30 i 10% wełny. Co do tej wełny, to zupełnie jej nie czuć, nic nie drapie. Nie, nic nie drapie. Materiał jest bardzo miękki, delikatny, mięciutki, przyjemny w dotyku, nie czuć żadnych tutaj drapiących kosmyków wełny, więc pewnie ta wełna jest po prostu bardzo jakaś cieniutka, albo jest jej tak mało, właśnie te 10%, że jest po prostu niewyczuwalna na skórze. No i tak myślałam, że będzie to taki fajny komplet właśnie, że narzucę sobie tylko kamizelkę na wierzch i będę mogła wyjść, ale niestety no to bardziej przypomina, tak jak mówię, bieliznę termiczną w moim odczuciu, przez to, że jest to takie przezroczyste. Te rzeczy były dosyć drogie, nie pamiętam dokładnych cen, ale tutaj widzicie zrzuty ekranu, jak te rzeczy wyglądały na stronie H&M-u i tam też będzie ich cena.
To chyba było około 80 zł za jedną rzecz. Myślę, że to ten lyocell jest po prostu taki drogi, ten dodatek wełny, ale tak naprawdę większość to jest ten poliester 60%, więc nie wiem, czy to jest warte swojej ceny. Te rzeczy jeszcze chciałabym Wam powiedzieć, że one tak są tutaj niewykończone, zarówno na rękawku, jak i tutaj, i też na końcu leginsów. Są tak po prostu jakby <laughs> ucięte, materiał jest ucięty, nie są tak wiecie, podszyte i zszyte, także jest tak luźno zakończony. Mam nadzieję, że to nie będzie się rwało. Tutaj leginsy są z wysokim stanem, mają cieniutką gumeczkę, no i ten materiał jest taki dosyć elastyczny. Ja te rzeczy zwrócę, ponieważ wydaje mi się, że za taką cenę jednak za dużo jest tego poliestru, no i leginsy, które można nosić tylko pod spodniami, czy tam pod jakimiś długimi spódnicami, nie będą mi aż tak przydatne jak takie leginsy, które bym mogła nałożyć solo, tak jak na przykład te zielone poprzednie. Pozostajemy dalej w wygodnych ubraniach. Teraz mam na sobie dresowy komplet w takim niebieskim kolorze. Jest to taki kolor, który rzadko wybieram w swojej garderobie, raczej nie mam tego typu kolorów takich niebieskich. No ale jest dosyć ładny, taki troszkę przybrudzony, sprany. I w tym komplecie bardzo spodobała mi się bluza. Ma fajny kołnierzyk. Już wcześniej w poprzednim moim filmie widzieliście, że zostawiłam sobie sweterek tak właśnie zapinany na zamek z takim jakby golfikiem. I ja bardzo lubię tego typu dekolt. Bardzo fajnie to wygląda. Bluza mi się bardzo podoba, szkoda tylko, że nie ma kieszeni. Nie jest zbyt długa, jest taka troszkę szersza. Ja mam te dwie rzeczy w rozmiarze S. No i do tego są spodnie. Jak już mamy fajną bluzę, to też miło mieć do kompletu spodnie. Spodnie takie dresowe joggery, czyli zwężane na dole, mają na dole ściągacz, mają kieszenie, tutaj są w porządku, mają dosyć szeroką, sztywną taką gumę. Nie spadają, ten rozmiar jest w porządku tutaj w obwodach, <laughs> na biodrach i w talii. Tak się prezentują z tyłu, ale niestety skreśla je dla mnie ich długość. One są sporo przed kostkę, jak na mój wzrost, nawet 70. I jeszcze ten ściągacz tak podchodzi do góry i się zatrzymuje właśnie wyżej na nodze, że bardzo by mnie to denerwowało. Ja nie lubię mieć, naprawdę nie lubię mieć gołych kostek, wtedy marznę. Ciężko mi jest znaleźć spodnie, które nie będą za krótkie, przynajmniej w moim mniemaniu. No i szczególnie z dresami mam ten problem. Wiem, że dresy z H&M-u niestety są na mnie za krótkie, przynajmniej w tym rozmiarze S. Więc spodnie na pewno zwrócę. Jeszcze Wam powiem, bo ja w ogóle zamówiłam ten komplet, ponieważ bardzo podobny był wcześniej w Stradivariusie, ale w Stradivariusie on się jakoś tak szybko wyprzedał. Ja nie zdążyłam go zamówić, a tam widziałam u też jakiejś dziewczyny na YouTubie, że jak przymierzała spodnie, to te spodnie były bardzo długie, te ze Stradivariusa. I one właśnie były też niebieskie, ten cały komplet był niebieski, ale taki bardziej sprany.
Więc niestety nie zdążyłam <laughs> tamtego zestawu zamówić, a bluza była bardzo podobna, tyle że właśnie spodnie mam nadzieję, że były dłuższe i dlatego zamówiłam to z H&M-u. Myślałam, że to będzie taki fajny zamiennik. Bluza mi się bardzo podoba, spodnie na pewno odeślę. Co do bluzy, no to muszę się zastanowić, bo właśnie ten kolor nie do końca mi pasuje. Zobaczę jeszcze, czy są jakieś inne kolory na stronie, ale chyba jest biała i czarna, więc wiecie, no takie kolory biel, czerń to też nie za bardzo. Też chyba lepiej mieć coś takiego niebieskiego. Myślę, że do jeansów będzie fajnie ta bluza wyglądała. A co do Stradivariusa, to jeszcze będę obserwować te <laughs> spodnie, może jeszcze wrócą, więc jeśli wrócą, na pewno je zamówię i Wam pokażę. Może będę mogła Wam w końcu polecić jakieś spodnie, które nie są za krótkie dla dziewczyn o wzroście 1,70 m. Na sam koniec mam Wam do pokazania jeszcze sukienkę dzianinową z prążkowanego materiału w pięknym zielonym kolorze. Naprawdę ten kolor mi się bardzo podoba. Sukienka ma bardzo głęboki dekolt, jak widzicie, odkrywa tutaj bardzo dużo. Nawet troszeczkę mogą wystawać nam ramionczka od stanika, bo tak właśnie mocno się rozchodzi tutaj, opada troszkę na ramionach. Rękawy ma dzwonowate, takie rozszerzane, bardzo ładne. Ja wybrałam rozmiar M, ponieważ wydaje mi się, że właśnie te prążkowane rzeczy są takie troszkę bardziej obcisłe, a ja tutaj mam trochę tego tłuszczyku na brzuchu, w udach, więc tak chciałam, żeby nie było tutaj za ciasno dla mnie. S-ka myślę, żeby była właśnie zbyt opięta, a ta M-ka jest taka w porządku. Tak wygląda z tyłu. Jest tutaj bardzo standardowa, nie ma wycięć na plecach. Najbardziej mi się w tej sukience podoba kolor oraz właśnie te rękawy, ale nie wiem, czy ją sobie zostawię. Dajcie mi znać w opisie, co Wy o niej uważacie. A ja Wam pokażę jeszcze jedną rzecz, którą zamówiłam w H&M Home do domu. I tą rzeczą do domu jest koc. Taki futerkowy, naprawdę dobrze imituje futro <laughs> prawdziwe. Jest to oczywiście sztuczne futro. Naprawdę fajnie to wygląda, jest przemiłe tutaj te futerko. Koc był bardzo drogi, kosztował 270 chyba złotych. Jednak ja go kupowałam, jak była taka nieduża promocja, jakieś chyba 15% w H&M-ie. Jego wielkość jest taka, więc mógłby być większy jako taki pled na całe łóżko, taka narzuta. No to jest taka wielkość, że można się nim przykryć w pojedynkę, ale to jest raczej taka rzecz do ozdoby, powiedziałabym. Naprawdę ładny jest ten koc i ja go sobie zostawię. Także myślę, że jeśli będą właśnie jakieś promocje na Black Friday i podoba Wam się ten koc, ale uważacie, że jest za drogi, to polujcie na niego na promocjach.
I to wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jak zwykle proszę o łapki w górę, o zasubskrybowanie mojego kanału, o zostawienie komentarza, co Wam się najbardziej spodobało. Dajcie mi znać, czy Wy też na zimę i jesień wybieracie takie bardzo wygodne i otulające, ciepłe rzeczy. No ja na pierwszym miejscu, <laughs> jak widać, stawiam wygodę, tak by można było wywnioskować z tego filmu. Zerknijcie do opisu, bo tam podaję Wam wszystkie linki do rzeczy pokazanych kolejno w filmie. Są tam też moje wymiary, gdybyście chciały porównać je do swoich i wybrać odpowiedni rozmiar. Więc jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!